Witam, witam was bardzo serdecznie, a to jest tak. E, modpack o nazwie Hack slash Mine. E, modpack był w Minecraft Technic Launcher. Bardzo fajny. Miałem ogólnie z Xboxa nagrywać, ale uznałem, że to będzie fajniejsze. No to tak. Stworzymy sobie postać. I won't be dwarf warrior. Nie wiem, tak jakoś don. sto dwadzieścia H P, ale trochę lagi. Oh god! <laughs> Co to jest? Tu widać, tutaj nowo są jakieś nowe potworki, latają slajmy. Idziemy już zatłuc parę, pierwszy level. To jest ogółem modpack R P G. Patrzcie, widzicie, tu pokazane jest, a, który, jaki mob ma jaki level. I mamy, ile mu zabieramy H P raz. I ile ma życia. U, slime na hita zeszedł. Tutaj nie ma pasku jedzenia. Tylko jest tak zwana mana. Teraz użyjemy jakiegoś czaru. Shiftem. Może tego. A na razie czary mamy słabe, ponieważ dopiero zaczęliśmy. Tam jest już jakiś nowy biom. A jeszcze zamorduję tego slima. Kiedyś mi ze takiego slima wypadła różdżka, która waliła tak zwanymi piorunami. Patrzcie, gdy wejdę na inny biom, pogoda powinna się zmienić. No. To ten biom się nazywa Entropic Bosk. Dobra, zetniemy sobie drzewo. Tutaj mamy raptora. Tam już widzimy psa, który, na który nas nie wali. Tam była naga. Co to było? The fuck? Psa bym chciał stworzyć, ale nie mam kości. Nara, stąd ta... On to jest głupi, bo... O kurna! This is... One właśnie w, ciem... w jakie jest światło, to one nie giną. No, trochę realistycznie to jest zrobione, one, no wiecie. Tylko nie wybuchaj, tylko nie wybuchaj. Tutaj tak bardzo do mnie jest potrzebny, bo modpack polega na R P G, w którym chodzimy, expimy. No dobra. Tam już Spidera, jak za leci.
Kolejny. To będzie drugi level. I to jest ten chicken, który nienawidzę. On skacze, ale daje fajne rzeczy. On skacze mi na głowę i wtedy ja go nie mogę walnąć. Creeper. Dobra, mam chyba kość, idę psa oswoić. Uuuu. Fuck you. Fuck you, bitch. No, wygląda taki... O, level drugi. Wciskamy R i tu możemy sobie dodać. Ja oczywiście sobie dodam wystręcz. Yy, czemu chcę się dodać? Hmm. Przecież mam... O, dobra. Okej. Dodało się tak. To idziemy na pustynię. Tutaj chodzą... Giant rat, fuck, ale one mnie gonią! Co jest? O nie! To jest ta... No nie! No jak? Fuck! To jest... Fioletowy to jest taki lepszy już. Plagła, zobaczcie, ile go muszę walić. I krytyka dostał, gin. Jest, to macy mi wyrzucił, klap. Ona jest nawet dobra, dwadzieścia dwa, pięć, trzy, cztery. Lol, po co go zrobiłem? Dobra. Ej, to było chore, no. O, zielony. O, to jest już trudne. Mieczem. To jest trudne, jakieś to są takie zielone, to jest już trudne. To jakiś lak. Fuck. Okej. Jest pada ta maca, ale tu już są slajmy chyba normalne. Fuck! Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, fuck. Gincie, weźcie, no. Jest, łuczek mam. Short bow. Mam tą, idę na tamte. No chodźcie tutaj. Kolejna macka. Nie wiem, czy walić też w zdrowie.
O, twierdza. Idziemy do niej oczywiście. Idziemy do twierdzy. Albo, o, jakiś korytarz. No co ty chcesz ode mnie? Weź stąd wypieprzaj. No kurna! Jezu, co to w ogóle ma... Nie, wiem co za korytarz. Nie, ja tam nie idę. Dobra, idę. To jest spawner. Czego zbytnio nie lubię. Ale zwiedzimy go w następnym odcinku. Bo to był taki odcinek, który tak wprowadzał jakby, że tak powiem. Taki prolog czy coś takiego. No to zwiedzimy go w następnym odcinku. Szkielecie. O, strzał. Nie, nie ma strzału. No nie! No co? Ile mam H P, Boże? Co za noob? Dobra, okej. To już by było na koniec. Żegnam się z wami do następnego odcinka. Nara.